Mamy kolejną środę, kolejne wideo z serii A Wee Wednesday, a dzisiaj w moim kieliszku angielska whisky. Whisky z Lake Distillery, a konkretnie Whiskymakers Edition Reflections. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław Porębski, Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj w moim kieliszku angielska whisky z Lakes Distillery, whisky z serii Whiskymakers, a tak naprawdę jest to bottling przeznaczony dla szefa kuchni Simona Rogana. Znana postać, jeżeli chodzi o świat brytyjskich kulinariów. Jest on restauratorem, szefem kuchni. Jedną ze swoich restauracji, bądź nawet i więcej takowych restauracji, ma on właśnie w tym regionie, gdzie leży destylarnia Lakes, czyli w Lakes District, północna Anglia. I ta whisky została zabutelkowana dla niego. Whisky ta nosi nazwę Reflections. Tak nazwano ten bottling. Nie znam niestety beczek wchodzących w skład tej whisky. Nie mam zielonego pojęcia, jakie beczki zostały tutaj użyte, natomiast z tego co wiemy, mamy tutaj 54% alkoholu. Whisky jest niefiltrowana na zimno, niebarwiona karmelem i oczywiście link do Whisky Base znajdziecie w opisie pod filmem. Zobaczmy, jak ta whisky pachnie. Na nosie jest bardzo przyjemnie, jest bardzo słodko. Mamy tutaj tą charakterystyczną dla destylarni Lakes baklawę. Mamy sporo pomarańczy, jest karmel, jest wanilia, jest sporo czekolady, jest delikatna kwiatowość, delikatna roślinność, jest trochę cynamonu. Ogólnie whisky słodka, przyjemna w aromacie. Tegoż mógłbym się spodziewać właśnie po whisky z destylarni Lakes. Zobaczmy, jak ta whisky będzie smakować. 54% alkoholu. Mój pierwszy kontakt z alkoholem w dniu dzisiejszym i muszę przyznać, alkohol jest fajnie ukryty. Whisky oleista, whisky gęsta, bardzo treściwa.
gdzie w smaku mamy sporo karmelu, takie krówki, ciągutki karmel. Do tego dochodzi nam kandyzowana skórka z pomarańczy, do tego dochodzą nam rodzynki, mleczna czekolada. Mamy taką fajną kwiatowość tutaj również w smaku. Ciężko jest mi określić, jaki to dokładnie kwiat. Natomiast mam pewne skojarzenie z jednym konkretnym kwiatkiem. Być może zaraz sobie przypomnę. Idziemy dalej. Im dłużej te whisky w ustach trzymamy, tym bardziej oleiście się robi, tym przyjemniej się robi. Jest tutaj pewien smak, którego nie do końca jestem w stanie rozgryźć. Taki delikatnie tropikalny, powiedziałbym. Coś jak guma turbo, coś być może jak guma Donald, ale nie taka chemiczna. Bardziej naturalny. Jest tu coś takiego właśnie kwiatowo-tropikalnego, ale nie jestem w stanie tego ubrać w słowa. Słuchajcie. Jeszcze jeden łyczek. Kiedy przełkniemy to whisky, mamy tą pikantność taką fajnie rozgrzewającą, cynamonową. Do tego ten taki gęsty karmel, do tego czekolada. No i tutaj jest ta taka właśnie kwiatowość. Trochę taki jakby tropikalnych owoców, ale to jest połączone z taką kwiatowością. Nie jest to lukrecja. Jest mi to znany smak, natomiast nie jestem w stanie go w tej chwili określić. Nie jestem w stanie sobie przypomnieć, z czym dokładnie mógłbym ten smak skojarzyć. Trochę tropikalności, trochę kwiatowości. No nie wymyślę nic w tej chwili, słuchajcie, nie wymyślę. Jest to mój pierwszy kontakt z tą whisky w życiu. Gdybym nad tym dłużej posiedział, to wtedy być może byłbym w stanie to określić. Natomiast jeżeli sobie przypomnę, to napiszę w komentarzu, o co mi dokładnie chodziło. Wracając do whisky, finish przyjemny, długi, rozgrzewający, z nutami sporej ilości karmelu. Mamy tą kandyzowaną skórkę z pomarańczy. Mamy sporo słodyczy. No i mamy tą taką właśnie kwiatowość, tropikalność, taką tą owocowość. Bardzo, bardzo przyjemna whisky, muszę przyznać. No cóż, jeżeli mieliście możliwość spróbować tej whisky z destylarni Lakes, napiszcie w komentarzu. A jeżeli nie tej, a mieliście możliwość spróbować jakiejś innej whisky z tejże destylarni, również napiszcie w komentarzu. Jestem ciekawy Waszych opinii. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo, moi drodzy widzowie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego.